Witajcie bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Stefan. Wybaczcie, że długo mnie nie było. Musiałem zdać pewne sprawy, które to zajęło. Dzisiaj pokażę wam pierwszego Bakugana. Bakugana Fangzor. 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 Oto on. Taki mój ulubiony moc, czyli Darkus. Moc jest 500. I oto karta otwarcia. Perus 0, Aquas 300, Ventus 100, Chaos 500, Subterra 200, Darkus 400. Jest to pierwszy Bakugan, a za niedługo będę miał 21 urodziny. Tak, drodzy widzowie. W tym tygodniu mam chodzone urodziny, więc w niedzielę zobaczymy, co dostanę w prezencie. Dobrze, pozdrawiam. Spiszcie komentarze, dajcie suba z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnego filmika. Do zobaczenia.